Dla wielu to fakt powszechnie znany, a dla innych może przeoczona ciekawostka, jednak to, że jedna z najpopularniejszych i najbardziej prestiżowych godzin pokazywania meczów Premier League, czyli sobota o piętnastej, jest objęta ogólnokrajowym zakazem transmisji w Wielkiej Brytanii od samego początku istnienia tej ligi i nadal jest to zasada obowiązująca mimo kilkukrotnego zmieniania się umów transmisji, może jednak nieco dziwić. Bo kiedy kibice na całym świecie rozsiadają się przed telewizorami, żeby zobaczyć swoje ulubione zespoły, to kibice w Anglii nie mają takiej możliwości i dziś zastanówmy się, jakie były przyczyny i skutki takiego rozwiązania i czy pierwotne założenia zmieniły się na przestrzeni tych wszystkich lat. Oczywiście sam przepis jest starszy niż Premier League, bo Football Blackout to wprowadzona w latach sześćdziesiątych zasada mówiąca, że na terenie Wielkiej Brytanii w soboty od godziny czternastej dwadzieścia pięć do siedemnastej piętnaście nie mogą być przeprowadzone żadne transmisje meczów Premier League i innych topowych lig, a także F A Cup. Chociaż oczywiście takie spotkania są wtedy rozgrywane, to nikt na wyspach nie może ich obejrzeć. Oczywiście z wyłączeniem sytuacji używania V P N-ów oraz transmisji amerykańskiej czy chociażby polskiej, ale w żadnym pubie czy na dekoderach Sky nie doświadczymy wizualnej transmisji z tych meczów. Oczywiście są relacje głosowe, komentarze czy program skupiający te wszystkie rozgrywki w formie studia właśnie na wspomnianym Sky, czyli Soccer Saturday. Jednak odbywa się to bez widoku meczu, czyli tak jak możecie chociażby kojarzyć z YouTube'a, kiedy ludzie robią relacje na swoich kanałach. I będąc przyzwyczajonym do wielu transmisji, możecie sobie wyobrazić, jak dziwnym uczuciem jest to, kiedy na przykład w La Lidze rozgrywany jest mecz o siedemnastej, a jego transmisja w Wielkiej Brytanii rozpoczyna się dopiero o siedemnastej szesnaście, dokładnie od momentu, w którym on się obecnie znajduje. Także jest to dość ciekawe przeżycie, ale pewnie zastanawiacie się, jak do tego doszło. Jeśli jeszcze nie słyszeliście, to musimy wybrać się na małą lekcję historii. Bo w latach sześćdziesiątych poprzedniego wieku prezesem Burnley był Bob Lord, a dokładnie Robert William Lord, który zdołał zbudować narrację, według której robiące się coraz popularniejsze transmisje telewizyjne zagrażały mniejszym klubom, a dokładnie frekwencji na ich stadionach, i przekonał on władzę do uchwały blokującej ten jeden dzień, żeby nie zniechęcać ludzi do chodzenia na stadiony, a tymczasem zachęcać do pozostawania w domu. Lord był zagorzałym przeciwnikiem telewizyjnej piłki nożnej, o czym mogliśmy dowiedzieć się w jego autobiografii z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, w której mówił on, że relacje na żywo szkodzą i podważają frekwencję na meczach. Następnie, kiedy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym rozpoczął się program B B C Match of the Day z najważniejszymi momentami i skrótami meczów, Lord zakazał transmisji z meczów Burnley i utrzymał ten zakaz przez pięć lat, a w wyniku jego stanowiska F A nałożyła blackout o piętnastej właśnie jeśli chodzi o tą kolejkę.
I mimo że bohater tego całego zamieszania skompromitował się kompletnie w oczach opinii publicznej już w latach siedemdziesiątych swoimi opiniami na temat pochodzenia niektórych ludzi o zabarwieniu antysemickim, uznano, że ten zakaz nadal pozostanie i trwa z nami do dzisiaj. I chociaż sam zapis kilkukrotnie był zmieniany, bo na początku chodziło o czas od dwunastej czterdzieści pięć, potem od czternastej czterdzieści pięć, a potem od czternastej dwadzieścia pięć czasu angielskiego, to wiadomo było, że zamysł był taki, żeby nie transmitować kolejki będącej w sobotę o piętnastej. Ale od tej zasady do dwa tysiące dwunastego roku istniał jeden wyjątek i był to finał Pucharu Anglii, co tłumaczono harmonogramem rodziny królewskiej, której przedstawiciel na tym meczu się pojawia, ale i to w tym roku zmieniono i obecnie rozgrywa się go już o siedemnastej. Pewnie nikt nie zdziwi się, kiedy powiem, że kilkukrotnie podnoszono dyskusję i próbowano ten zakaz obalić, a w dwa tysiące szesnastym roku Office of Communication, czyli organ państwowy istniejący w Wielkiej Brytanii, kontrolujący i nadzorujący rynek mediów i telekomunikacji, wszczął dochodzenie w tej sprawie i uznał, że transmisje wspomnianych meczów nie wpłynęłyby negatywnie na frekwencję na stadionach, ale trzeba tu zaznaczyć, że ich wnioski opierały się głównie na ankietach, które przeprowadzali właśnie na stadionach wśród kibiców. Temat powrócił przy okazji negocjowania nowej umowy transmisji, która obowiązywać będzie od przyszłego sezonu i będzie ona opiewała na rekordowe sześć miliardów siedemset milionów funtów. I co ciekawe, przed ogłoszeniem przetargu dyrektor English Football League Rick Parry ogłosił, że będą oni otwarci na nowe podejście do transmisji, a następnie stwierdził, że jesteśmy teraz niemal wyjątkowi w Europie, jeśli chodzi o okres blackoutu, ale tak naprawdę niepotrzebnie dodał słowo niemal, bo Wielka Brytania to jedyny kraj, w którym taki przepis obecnie obowiązuje. Co ciekawe, mimo tych zapowiedzi po podpisaniu nowej umowy nadal zasada blackoutu w sobotę będzie dostępna w Anglii i tak naprawdę chociaż transmisja meczów zwiększa się z możliwości transmitowania dwustu meczów do dwustu siedemdziesięciu, to nadal nie będą to mecze rozgrywane w sobotę po południu. Zamiast tego telewizja Sky, która wygrała cztery z pięciu dostępnych pakietów, ogłosiła, że będzie dodatkowa runda meczów w środku tygodnia, a następnie będą zmiany w rozpoczęciach meczów niedzielnych, a do tego umowa obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku i zakłada już teraz precyzyjnie, że od czternastej dwadzieścia pięć do siedemnastej dwadzieścia pięć będzie obowiązywał zakaz transmisji w sobotę. Sytuację, która się nadarzyła, wykorzystać chcieli przedstawiciele kobiecej Premier League, bo stwierdzili, że jest to idealne okno czasowe, żeby promować kobiecą piłkę i tutaj cytuję: prawdopodobnie jest wiele osób, które z jakiegoś powodu nie są zainteresowane oglądaniem swojej lokalnej drużyny lub drużyny z niższej ligi, ale w rzeczywistości mogą być zainteresowane wspieraniem kobiecej drużyny swojego klubu. No i tutaj powstała pewna kontrowersja, bo tak naprawdę F A naciskało, aby mecze kobiet były zwolnione z tego blackoutu, ale zostało to zablokowane przez samą Premier League i English Football League, które uważały, że nie ma prawnej drogi do selektywnego zastosowania i co za tym idzie dyskryminacji mężczyzn w tej dziedzinie.
A teraz wróćmy do futbolu męskiego dzisiejszego, bo ta różnica jest taka, że kiedy przepis wprowadzono, martwiono się o zespoły drugiego, trzeciego i czwartego szczebla rozgrywkowego, który dzisiaj uważany jest za szczebel centralny i tak naprawdę większość tych zespołów spokojnie radzi sobie ze swoją frekwencją, jeżeli chodzi o to, kto na stadiony chodzi w zależności od swojej marki, a także pojemności stadionu. I głównymi beneficjentami takiego przedsięwzięcia oczywiście są zespoły z jeszcze niższych lig, czyli jakbyśmy u nas patrzyli, powiedzmy z ligi okręgowej A klasy, B klasy. Bo E F L podobno przedstawiła analizę, z której wynika, że zmiany, które by wprowadzili, nie miałyby znaczącego wpływu na frekwencję właśnie w tych czterech głównych tierach, ale za to odbiłyby się na tych niższych i skończyłoby się na tym, że trzydzieści siedem milionów funtów uciekłoby z kasy zespołów, które dopiero budują swoją markę od samego początku szczebla, bądź są po prostu zespołami hobbystycznymi lub zwyczajnie skupiają lokalne społeczności. Oczywiście jest jeszcze kwestia piłki juniorskiej i tego, że ludzie jeżdżą ze swoimi dziećmi na mecze i tu muszę przyznać, że ten blackout jest całkiem przydatny. Rano wstajesz, jedziesz ze swoim dzieckiem na mecz, później ewentualnie grasz swój czy na mecz lokalnej drużyny, a następnie dopiero po tym wszystkim ludzie zbierają się w pubach, żeby obejrzeć retransmisję bądź właśnie późniejsze mecze sobotnie. Pod tym względem działa to całkiem dobrze i muszę przyznać, że jestem zdumiony, że Premier League właśnie nie ugięła się w tych kwestiach i nie wymagała zdjęcia tego blackoutu przy negocjacjach kolejnych umów, bo mówimy tu o gigantycznych pieniądzach, a mimo tego mamy rekordową w skali świata umowę transmisji i zachowanie tej kontrowersyjnej bądź niekontrowersyjnej w zależności od spojrzenia tradycji. A wy jak uważacie i czy brak transmisji meczów w sobotę o piętnastej czy o szesnastej w tym wypadku polskiego czasu mocno wam przeszkadzała? A ja dziękuję wam za dzisiaj, za wasz czas, do usłyszenia i pozdrawiam, cześć.